Siemanko skillowcy, z tej strony oczywiście emelejt, witam was w nowym odcinku. Dzisiaj gierka życia, można powiedzieć. Taka gra mi się jeszcze nigdy wcześniej nie zdarzyła i prawdopodobnie albo już mi się nigdy nie zdarzy, albo bardzo długo będę musiał na taką gierkę nową czekać. Ziomki oczywiście w poprzednim akcie to były Radianty, teraz Immortale 3, więc pewnie te Radianty też sobie wkrótce wbiją, także na takim poziomie taka gierka jak mi siadła, no to może być faktycznie mecz życia. I jeszcze dwie ważne sprawy. Night Market wjechał, jak wiecie, do Valoranta, dlatego dzisiaj o 17:00 na streamku zrobimy sobie opening mojego nocnego rynku. Czekajcie, wejdę wam tutaj, o, pod spodem widzicie pod moją kamerą. Jeszcze żadna z kart nie została otworzona, także o 17:00 Twitch TV /emelejt wbijajcie w dniu wyjścia tego filmiku, tam zrobimy sobie opening. I jeszcze jedna sprawa, oczywiście na Instagramie wjechał nowy klip bonusowy. I tutaj taka ważna informacja dla Was, akurat tak się złożyło, że w tym odcinku klip bonusowy pokrył się z klipem bonusowym z Instagrama i odwrotnie, także to jest jednorazowy, że tak powiem, wypadek przy pracy, dlatego że po prostu ten odcinek był już zmontowany, zanim te klipy na Instagramie zaczęły się pojawiać, także po prostu dlatego tak wyszło. I jeszcze jedna rzecz, na końcu odcinka jest właśnie klip bonusowy, ale zmontowany tak jakby pod montaż już, tak wiecie, z efektami specjalnymi dodanymi. I zastanawiam się, czy na przykład raz w miesiącu zebrać te wszystkie klipy z całego miesiąca i zrobić sobie taki właśnie montaż, taką kompilację tych klipów z lekką edycją, z lekkim podkoloryzowaniem tych wszystkich efektów. Dajcie znać, co sądzicie o takim pomyśle w komentarzach, a ja już bez zbędnego przedłużania zapraszam Was do oglądania. A no jeżeli to carry Wam się spodoba, to oczywiście zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na kanale, wciśnijcie dzwoneczek. Bez zbędnego przedłużania zapraszam Was do oglądania. Miłego seansu.
They can pass to vents right now.
Alarm.
Mid.
Dzięki za 35 bicików.
You can just go, I think.
B side, B side. Careful, Raze. Care heaven.
I don't know how he survived.
Oh.
IQ 1000?
Half.
Night na plant.
Nice! Well played.
Zajebiście. It's fake probably.
I don't think so.
Side.
One dinked, Sage dinked, Astra close to you. Yep.
Some trams.
Help me, bro!
Side detained, side detained, push him!
One main operator.
Okay, never mind, I don't know.
Wait, I'll smoke, wait.
Jest B się chyba.
Watch out, heaven. Heaven.
Operator heaven. Nice.
Nice, guys. Good job.
Whoa, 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 whoa. Nice Brimstone. Chill out, man.
What's happening?
Heaven.
Playtime, guys.
One low.
Nice.
Last low, last low.
Ale kurde, dymy robię tym Raze mocne.
One close.
I need a heal, I need a heal.
Wait, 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 wait. Wait.
I healed you.
Okay.
Play slower, guys.
Heaven right.
I can wall ropes.
One vents.
I wall.
You can go back to A, guys.
Guys, take spike, take spike.
Come in, come in, come back to A, come back to A.
Nice, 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 nice. Vents ropes.
Ropes, low HP.
Wait, wait, Viper is... Wait for, wait, wait. You can just wait one second. One second, don't peek. Guys, don't be greedy, don't be greedy. Now peek.
What?
Okay, good job, go away.
Oh.
Ej, nie wiem, co teraz się stało, ale te right kliki, no nie wiem, broken.
Right click not work. Give up.
Dzisiaj to jest jakaś kanka straszna. O.
Nice. Thank you.
Okay, focus guys, focus on the round, let's win. Go mid, put the pressure on mid. All this shit. Wait, wait, wait.
Wall went.
Wait. Under heaven, dead. Both dead, nice, one more.
Astra is 1 HP. Astra 1 HP.
Yeah, one on side.
Heaven, heaven, heaven. Under.
Nice.
Heaven stair.
Last heaven.
Good job.
Nice. I'll wall.
Take the spike, guys.
Ale sportowy ult!
Okay.
CT.
Nice.
Oh my god. <laughs> Oh my god.
Good job, guys.
Killjoy.
Unlucky, brother.
What the hell is she doing?
Saving.
<laughs> Last round?
Nice. GG, GG guys.
Okay. GG guys, thanks for game.
Ale ult to mi sportowy wjechał, nie wiem, czy tam jest studnia Astry zatrzymała, czy co to było.
Was fun.
No i mecz MVP, tak się wygrywa mecz.
Yeah, inside.
Jen?
Nice.
Last one HP.
Last coming. Astra.
He's dinked from classic.
Spot maybe? Nice switch.
A plecy! Ja pierdolę.
One more.
One heaven, watch out Astra. Astra ma zajebistą pozycję, dajcie mi splantować nawet. Let them plant, Astra gonna clear them out.
Watching mid. Up mid. And under heaven. He's solo, you can try to kill him.
Gen, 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 gen.
Nice.
Mid up lot.
Time, time, time.
Short, short.
Heaven.
Heaven, steps.
Yeah. Nice.
Zajebiście.
I'm with you, Reyna.
Still waiting.
Backside, backside one, omen back.
Nice.
Zajebiście, o to chodzi.
Wait, maybe fake. Yeah, fake.
Omen TP somewhere.
One mid.
Jett might be close, watch out.
Nice, guys. Ej, dobrze. Dobra, podsumowanie pierwszej połowy, widzowie, uwaga. 11-1, wciskam taba, jakie staty? 17-1. Easy? Easy gierka? Nie no, takich statów to jeszcze nie miałem, nie? Gramy na jakieś immortale i radianty totalnie. Chyba gierka życia, co? Kierowanie, carry życia jest w tym momencie.
Wait, the wall is bad, watch out.
Ale mi omen dał! Przez smoka dam pala.
Kurde, drugą śmierć dostałem, unlucky.
Omen B main.
Oh my god.
Where is Brimstone?
I don't know.
Nie wiem, co ja robię w tym meczu.
I think he was playing A. Didn't you hear step in B main?
No, this wall, I think.
Take Vandal.
Ale mocny!
Co tu się odwaliło w tej gierce? Co tu się odwaliło w tym momencie? Jak ktoś mi powie po tej rundzie, co tu się odwaliło? Ja pierdykam, nie no. Jestem najlepszy w tą grę chyba, ty. Co to było w tej rundzie? Teraz co się stało? Good job, guys. GG. GG, guys. Nice. 13-2. To kurde, chyba nigdy nikt nie zagrał lepszego meczu. Dobra, może ktoś zagrał, ale to jest kurde. Nie wiem, czy mi się zdarzy taki mecz jeszcze szybko. Co jest, widzowie? Co tu się odwaliło w tym momencie? To jest historyczny mecz, on jest na YouTube'a na bank. Ja go wrzucam. Na pamiątkę nawet sobie. Jak coś, to lajkujcie i subskrybujcie.
50 on Jett.
Ping the bomb for me. Ah. Anything. Oh shit.
Oh shit.
Oh shit, bro.
Ktoś to sklipuje, please? Może ktoś to sklipować, please?
Yo, what's Jett ping? I can see it.